Jadę do Opola na mecz Odry, która podejmuje u siebie drużynę Miedzi Legnica. Przed stadionem znajduje się sklep kibica, ale barwy można też kupić po wejściu na stadion. Za bilet nie płacę, bo otrzymałem akredytację na to wydarzenie, a Odra Opole to klub, który powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Ostatni raz na najwyższym stopniu rozgrywkowym wystąpił w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym, a jeden z byłych prezesów, pan Ryszard Niedziela, napisał książkę, która jest jedną z moich ulubionych. Jeżeli chodzi o stadion, to obecny posiada trzy tysiące trzysta miejsc siedzących, spokojnie można nazwać go klimatycznym, a już od następnej rundy Odra będzie rozgrywała swoje mecze na nowym obiekcie. Co do meczu, to kibicowsko niezły, bo zarówno na młynie, jak i na sektorze gości trwał dobry doping przeplatany wymianą uprzejmości, a na boisku pierwsza bramka padła już w siódmej minucie i strzelili ją przyjezdni z Legnicy. Niestety im dalej w mecz, tym gorzej wyglądały wyczyny piłkarzy i dobrych akcji mieliśmy jak na lekarstwo. Niby działo się coś po obu stronach boiska, ale żadnej z drużyn nie udało się strzelić nic więcej, więc do przerwy zero jeden. Co do strefy gastro, to występuje i w cenie dwadzieścia pięć złotych kupuję giętą. Kiełbasa jest z grilla węglowego, bardzo smaczna i można w niej znaleźć elementy przypraw, a jeżeli chodzi o kulturalne spożywanie, to klub zapewnił stoliki i ławki. O toaletach mogę powiedzieć, że jest średnio, ale widziałem gorsze miejsca. W drugiej połowie mecz na podobnym poziomie jak pierwsze czterdzieści pięć minut. Niby coś się działo, ale żeby było przesadnie dużo akcji, to też bym nie powiedział. Jednak zarówno piłkarze Odry, jak i Miedzi starali się stwarzać swoje sytuacje. W końcówce, a konkretnie w osiemdziesiątej minucie, piłkarze legnickiego klubu strzelili kolejnego gola i pomimo starań obu stron była to ostatnia bramka w tym meczu i widowisko piłkarskie zakończyło się wynikiem zero do dwóch. Ja już myślę o kolejnych meczach, a ty daj znać w komentarzu, z jakiego stadionu chcesz zobaczyć filmik. Może uda mi się tam pojechać. No i obserwuj, jeżeli jeszcze tego nie robisz, a podobają ci się moje relacje z turystyki stadionowej.